Cześć, dzień dobry. Ja nazywam się Bartek Wodo, a to jest drugi odcinek podcastu Prawo dla każdego. Dzisiaj chciałbym poruszyć temat sporządzania umów pisemnych, ponieważ już parokrotnie w mojej pracy zawodowej zdarzyło się, że problemy mogą wziąć się właśnie z jej braku. Zapraszam do wysłuchania. Wielokrotnie zdarza nam się zawierać umowy w różnych dziedzinach życia codziennego. Często nawet nie zdajemy sobie sprawy z tego, że zwykłe kupno bułek w sklepie także jest umową, którą zawieramy ustnie. Oczywiście waga tego rodzaju umów jest niewielka, albowiem zaliczają się one do tak zwanych umów powszechnie zawieranych w drobnych, bieżących sprawach życia codziennego i spisywanie w tym przypadku jakichkolwiek umów na papierze byłoby groteską. Istnieją jednak stosunki międzyludzkie, które mają poważniejszy charakter, a mimo tego umowa jest często niesporządzana. Wynika to najczęściej z bliższych relacji stron, np. zawarcie umowy z członkiem rodziny lub dobrym kolegą, którego znamy od lat, lub też mylnego często przeświadczenia, że dany stosunek zobowiązaniowy nie może zrodzić jakichkolwiek sporów w przyszłości. Tutaj chciałbym przedstawić przykład wzięty z mojego życia zawodowego. Właśnie pracując jako aplikant adwokacki, spotkałem się z wieloma przypadkami prozaicznych, oczywiście na pierwszy rzut oka sytuacji międzyludzkich, które z przeświadczenia stron nie mogły zrodzić pomiędzy nimi żadnych nieporozumień. Oto jeden z nich. Pewnego razu zgłosiło się do mnie pewne młode małżeństwo, które zleciło elektrykowi, to jest osobie fizycznej prowadzącej działalność gospodarczą o tym charakterze, wykonanie przebudowy i remontu instalacji elektrycznej w nabytym przez nich niedawno mieszkaniu. Przedsiębiorca ten przyjął zlecenie w formie telefonicznej, wyznaczając im konkretny termin rozpoczęcia prac, zobowiązując się również do stawienia się w tymże lokalu celem dokonania wstępnego kosztorysu wykonania prac, oszacowanie kosztów, materiałów, robocizny.
Po dokonaniu wstępnej analizy fachowiec wypowiedział się co do wszelkich kosztów związanych z należytym wykonaniem zlecenia oraz wysokości swojego wynagrodzenia. Obydwie te rzeczy zostały zaakceptowane przez zlecające małżeństwo. Ponadto elektryk zażądał wpłacenia zadatku w wysokości 25% wszystkich kosztów. Pierwotnie posługiwał się zwrotem zaliczka, co także miało niebagatelne znaczenie w całej tej sprawie, ale pozwolę sobie pominąć tę kwestię. Co miało być przez niego zaliczone na poczet przygotowań do należytego wykonania zlecenia. W dniu rozpoczęcia prac elektryk nie stawił się w lokalu, w którym miał je wykonywać. Po interwencji zlecających pracę rozpoczął dopiero z 12-dniowym opóźnieniem, co zrodziło po stronie małżeństwa dość duże komplikacje. Musieli oni bowiem przełożyć innego fachowca, który miał zająć się tynkowaniem i malowaniem ścian w ich nowym mieszkaniu. Ponadto elektryk nie wykonał swojego zadania należycie. Nie brał pod uwagę zaleceń właścicieli co do umiejscowienia poszczególnych gniazd i oświetlenia, które miały służyć do odpowiedniego urządzenia kuchni. Strony nie zawarły umowy na piśmie, co było głównym problemem w całym zaistniałym sporze. Nie istniał bowiem dokument, który określałby obowiązki zleceniobiorcy elektryka co do podjętego się przez niego zadania. Zawarta umowa ustna pomiędzy stronami była jak najbardziej ważna, jednakże w razie zaistnienia jakiegokolwiek sporu pomiędzy stronami, kwestia udowodnienia ewentualnych roszczeń przeciwko drugiej stronie umowy w sądzie jest dużo bardziej utrudniona. Z powyższego przykładu wynika, że umowa zawarta w sposób ustny jest jak najbardziej ważna, skuteczna i niczym nie ustępuje umowie spisanej na papierze. Oczywiście nie mówię tutaj o umowach, dla których ustawy przewidują szczególne formy, aby były one uznawane za ważne i skuteczne, jak na przykład umowa sprzedaży nieruchomości, która musi być zawarta pisemnie w formie aktu notarialnego. Należy jednak pamiętać, że umowa spisana na papierze i opatrzona podpisem każdej ze stron stanowi naszą podstawę dochodzenia jakichkolwiek roszczeń w sądzie związanych z jej niewykonaniem lub nienależytym wykonaniem przez drugą stronę bez konieczności przeprowadzenia długotrwałego i żmudnego postępowania dowodowego, które i tak mogłoby nie wykazać, że nasze roszczenie jest zasadne.
Co więcej, w bardzo wielu przypadkach będziemy mieli możliwość skierowania pozwu przeciwko niewywiązującej się z zapisów umowy drugiej stronie naszego stosunku zobowiązaniowego w jednym z trybów odrębnych wyszczególnionych w Kodeksie Postępowania Cywilnego, nakazowym, upominawczym, uproszczonym, które daje nam możliwość, oczywiście po wyczerpaniu koncyliacyjnej drogi rozwiązania sporu, uzyskania nakazu zapłaty bez przeprowadzenia rozprawy. To także jest bardzo duży handicap w stosunku do postępowania zwykłego, gdzie sąd na rozprawie przeprowadza żmudne i czasochłonne postępowanie dowodowe. Dokładnie spisana na papierze umowa może także, pomijając kwestie stricte sądowe, uchronić nas przed niepotrzebnymi nieporozumieniami z drugą stroną umowy, a często także i dodatkowymi, nieoczekiwanymi kosztami. Warto zatem zachować trochę dystansu do osoby, z którą wchodzimy w stosunek zobowiązaniowy i nie ograniczać się jedynie do ustnej umowy. Powinno być to zarówno nam, jak i tamtej stronie na rękę. I to chyba byłoby na tyle. Bardzo Ci dziękuję, że spędziłeś te parę chwil ze mną. Mam nadzieję, że zostaniesz na dłużej poprzez subskrypcję mojego podcastu, do czego serdecznie Cię zachęcam. Jeżeli masz do mnie jakiekolwiek pytania, wątpliwości albo sugestie do tworzonego podcastu lub pomysły poruszanych na nim tematów, proszę o wiadomość mailową na adres kontakt@bartlomiejwodo.pl. Na ten moment to wszystko. Dziękuję, że wysłuchałeś do końca. Trzymaj się. Cześć.